Kakaraluchy! Obserwują, wychodzą i...
Obserwują moje ruchy. Dzisiaj dostaliśmy paczkę.
Ta? Ty dostałeś.
Jest to pierwszy raz, kiedy odezwała się do nas firma i chciała nam coś dać. I odezwała się do nas firma, tak.
Za darmo, czajcie, co za darmo dali i...
I dali nam ciekawą paczkę, którą dzisiaj zjemy. Są to robale.
<laughs> Jest robaka challenge. A ja wiem, dobra, nie grajmy świrów, bo jest sprawa taka, że to są rzeczy z robaków.
Nie. Są to produkty. To są rzeczy zrobione z robali.
Że są... Czajcie batona na przykład z robaków jest.
Tak, firma nazywa się Foodbugs i z kodem jemy piętnaście.
Jemy piętnaście kod zniżkowy, ale...
Tak, z kodem jemy piętnaście macie kod zniżkowy. On nie jest ważny, on będzie ważny dłużej, mi się wydaje, bo to jest stare.
Porównujemy to do rzeczy, które są normalnie, czyli normalnych batonów i tak dalej. Chyba, tak?
I będziemy to, ja wymyśliłem w ogóle, że możemy to zjeść na zamknięte oczy i zjeść po prostu tak, wiesz.
Tak się będziemy bawić?
Te.
Takie rzeczy?
No tak, żeby odgadnąć, które jest dobre, a które nie. Które lepsze. Na ślepo, które lepsze.
Można się pobawić przez chwilę. Jak się nam nie spodoba taka zabawa, to nie.
Na ślepo. To wy zamknijcie oczy wtedy i będziecie mieć to samo co my.
Właśnie i słuchajcie, co się dzieje. W ogóle na ten mikrofon to się nagrywa?
Dobra, runda pierwsza.
Tak.
Runda pierwsza. Mamy suszone świerszcze z cebulką, suszone świerszcze naturalne, sól morska i chili z limonką.
No. To są świerszcze, tak?
Tak. Tak.
Zoa, ty, <laughs> jak chipsy. Śmietanka z cebulką, fromage.
Tak. I teraz mi się wydaje, że najpierw opierdolimy naturalne.
To co to jest? Tytoń?
Najpierw naturalne chyba. Naturalne świerszcze suszone.
No tak, no a jaka inna akcja? To dawaj, wyciągaj, poka jak wygląda.
Dobra. Musisz nagrać wszystko.
No, a się wszystko nagrywa.
Ja wiem. sto procent y, suszonych świerszczy. No są chyba bezglutenowe z tego co kojarzę.
Same świerszcze.
Zobacz, wyglądają tak. O kurczę, ja sądziłem, że to będzie troszeczkę... Ja sądziłem...
No ale pokruszone, ty.
No.
To wygląda jak mój parapet, który...
Ej, to pachnie jak...
Kurde, coś mi to przypomina.
Znam. O, słonecznik, słonecznik.
Leś... Tak?
Zapach słonecznika.
Czy ja wiem?
Dobra.
Wygląda jak mój parapet, który muchy pospadały i nie żyją przez po wakacjach.
No to to są bardzo, bardzo podobne. Dobra.
No poka tego świerszcza. Ten świerszcz.
Ej, mam tak, że się boję tego trochę zjeść.
No ale co cię to ugryzie?
No nie. Słonecznik.
Trochę bez smaku.
Słonecznik. A weź trochę więcej.
No trochę jak słonecznik, no. Dziwnie mi tak jeść robaki.
No.
<laughs> Czuję się, jakbym to faktycznie na tym, na, na parapecie znalazł i zjadł.
Na czym? Nie, no kurwa.
<laughs> Tylko to nie są muchy, no tylko...
Ale to smak... Nie, czuję się, jakbym jadł słonecznik z łuskami. Bo mają taką tek teksturę trochę.
No, tak smakuje. Trochę jak ziemniak, ale to przez...
Coś pomiędzy paluszkami.
Pewnie ole, na oleju to jest smażone? Nie, to jest suszone, a to nieważne.
Nie wiem. Orzeszki trochę też takie.
Trochę tak.
Ale chrupią.
Ja jestem ciekaw, jaki smak, dawaj, sól morska. Wyglądają pewnie tak samo, nie?
Trochę tak.
No, no i tak samo pachną, no tylko posolone są, nie?
Ło, są większe chyba.
Nie, wydaje ci się.
No.
A solone mogą być lepsze, bo tamte bez smaku. Chrupią bardziej.
Solone są lepsze.
To dobre. I co to jest zdrowe? Takie robaki sobie jeść?
sto procent białka. To jest tak, że tak.
Nie. Tłuszczu dwadzieścia ma.
Ale stary.
Ale sześćdziesiąt gram białka.
No aha, no to to sześćdziesiąt. Zawiera mleko. What the fuck? Jak to możliwe?
Osoby uczulone na mięczaki, skorupiaki lub roztocza mogą mieć reakcję alergiczną na owady.
No tak, no bo tu nie można. Weź to.
Ale nie wiem, czy mam. Nie wiem, to się okaże. Jak będę kurwa wariował, to się okaże.
Weź się wariację. Co teraz?
Teraz fromage.
Jak fromaż?
No śmietana z cebulą, to nie jest fromage?
Nie wiem.
No może być. Jak pachnie? Ło.
O, ale są jakieś takie te. Weź to pokaż, bo to inaczej wygląda. Mają taką otoczkę.
Jak inaczej wygląda? Tak samo.
Taką przyprawę mają. Taka przyprawa, zobacz.
Gdzie mają przyprawę?
Pokaż tutaj, patrz. Takie coś, widzisz?
To jest przyprawa?
No.
Hmm.
Ale zachrupało.
Poka te chruptaki.
Smakuje faktycznie jak cebulka i, i śmietana.
No.
Gorsze.
Czemu gorsze?
Sól morska lepiej mi się smakowało.
Nie, mi to chyba. Bo jest jakiś smak przynajmniej.
Ale mam strasznie, że widzę, że to jest ciało. Gdyby to było zmielone w proszek i jakieś taka uformowana z tego paluszek, czy coś, to bym opierdalał.
To byś...
Ale jak widzę, że to jest robak,
No, no trochę jest, bo... Nie, bo mówię, to się kojarzy jakbyś z much parapet...
odrzut od razu jest taki, automatycznie ciało wie, że to jest...
Jakbyś... Jakbyś muchę z parapetu zjadł, no <laughs> tak coś mi się kojarzy, no.
Tak, i o, jakby ciało automatycznie wie, że to jest jakby, wiesz, żywe coś, nie? Że to było żywe.
No było żywe, no już nie jest.
Suszone limonki... Nie, co ja pierdolę. Suszone świerszcze, czyli z limonką.
No to są strongi lejsy.
Tak?
Nie wiem, chyba tak. Myślisz, że tak samo będą smakować?
Dobra. Nie wiem. Pachną.
Dobra oznaka. Wyglądają tak... Nie no, jest jakaś tam przyprawa, no.
Limonka bardzo mocno wyczuwalna.
No, ale trochę są jak strongi.
No ej, potem piecze, lol.
Piecze?
Pod koniec.
Nie.
Dla ciebie nie, no ale dla mnie tak.
Nie. Dawaj teraz mącz...
A, ja, a czym są mączniki?
Nie wiem, mąkę robią chyba, nie?
A może one do mąki wchodzą? Takie kurwa złapali, do mąkę wysypali.
Mogę, złapali! Bejta na mąkę zrobili, dobra.
Dobra, naturalne. Suszone mączniki.
Pokaż mącznika.
Takie są. O kurcze, blade, to są takie robaki. Oj, oj, oj.
Ło, to są takie larwy. Wysyp je tu.
Zobacz, takie.
Wysyp je na o.
A to już kiedyś jadłem chyba.
Też chyba to jadłem. To świerszcza nie jadłem, to jadłem.
Spróbuję.
Poka.
Easy. To smakuje bardziej jak orzech, ty.
Orzech?
No, laskowy.
Nutellę z tego kurwa zróbmy.
Zajebiste. Ty, do tosta to można wjebać.
Ale to nie ma smaku, to nic, to będzie chleb suchy, ser.
Jak przekąska. Ale czekaj, bo to...
No to nie jest, nie ma dużo smaku, dziwne takie.
Pomidor z ziołami. Mączniki.
O, to są ten, no. Też są lejsy takie chyba z pieca.
Ładnie pachnie. Jak takie chipsy.
O, ładnie pachnie, no.
No, bardzo ładnie.
Albo krakersy jakieś.
Albo pizza jakaś taka.
Te fajne, no.
One są prażone chyba.
Tak, jest napisane czy suszone?
No ale dobre! Najlepsze!
Co?
Zajebiste.
Nie!
Bardzo dobre.
Nie.
Najlepszy smak.
Świerszcze były lepsze, to takie dziwne trochę.
Nie, to jest lepsze.
Nie, dziwnie.
Lepsza konsystencja.
No konsystencja robaka lepsza, ale te przyprawy mi tak tak se.
Bardziej przyswaja... Nie, mega dobre. Biorę to na chatę.
No ta będziesz ja takie przed komputerkiem, przed serialem oglądać będziesz i ja takie, ta?
Tak. Tak. Czekaj, zrobię ten. Zajebiste.
I co to wszystko, co mamy już, robaki takie te?
Mhm. Ale to mi naprawdę smakują.
Tak? Nie, mi jakoś takie dziwne, takie trochę jakby zwietrzałe były, to smakuje.
Nie. Szczerze mówiąc, zwykłe mączniki albo mączniki, albo te świerszcze, nie bardzo. Ale mączniki o smaku pomidorów dojeba.
No. A czemu to mamy jeszcze świerszcze?
Te same smaki.
To nieważne. O.
Ej, możemy rozdać czy nie?
Kurwa, już będą pisać, że chcecie robaki.
Dobra, ja wyślę.
Mm. Ty, no.
Słuchaj, jeden i drugi. Musicie zostawić suba na tym kanale i napisać tak, albym zjadł.
I co wtedy się stanie?
I jak chcę, wylosuję komentarze.
Ale nie piszcie na Instagramie, bo spamujecie i później nie widać, co się pisze, normalny ktoś napisze.
Nie, na Instagramie nie, wypierdalaj. Eee, jest tak, raz, dwa, trzy, cztery.
Cztery osoby wygrają.
Cztery osoby wygrywają różne suszone świerszcze, ja wam wyślę. Czas, tydzień po publikacji filmu, wybiorę komentarz i wam napiszę. Masz po lewej i po prawej?
Czekaj, ja nie wiem co jest. O kurwa, rob...
Ja dotknąłem. Ja biorę prawą rękę. Ty też?
To co jest po prawej, czyli to. Takie podłużne jebaństwo.
No, no, no.
Normalny to jest.
To się ma, jest normalny crackers.
Normalny, klasyczny.
A ten? No tu już czuć, że kurwa jakiś twardy jest taki. Ale dobry. No dobra, no to jest z robaków.
sto procent robaków. Po lewej stronie, po lewej stronie, nie?
Ale niezły. Smakuje jak zwykły. Smakuje jakby coś zdrowego to było.
No, a to nie smakuje jak robaka w ogóle.
Jak wielozbożowe z krakersy smakuje.
No.
Hmm?
Ej, pokcza. Wygląda jak jedzenie normalne, a to robaki.
Zdrowe, nie?
Zdrowe. Ekologiczne chyba, nie? To jest, czy nie?
Jak zbierasz robaki, je jesz?
No.
Wydaje mi się, że tak.
Robicie tak w domu?
Bear Grylls.
Dobra, następne. Było, pokaż opakowanie.
Ale to będziemy każde rozpoznawać. To jest na tyle charakterystyczne, że to będziemy rozpoznawać.
Dobra, pokaż opakowanie. To dawaj wszystkie, chuj tym, zrobimy sobie sami ten porównanie.
No właśnie.
To ja chciałem widzowie zrobić coś fajnego, Arek powiedział, że nie.
To to samo wychodzi na to samo.
Tak wyglądają te krakersy, zobaczcie, takie są.
No.
Jak klasyka, no.
Droga.
Slisket Cracker Bites.
Rozmaryn i tymianek to był.
Okej, a tutaj jest pomidor i oregano.
No to dawaj. A, i to miało być do tego.
Czujący sposób.
Pa, to wybrałeś dobre nawet chyba. Pokaż.
Szczerze mówiąc, gorszy smak. Tamte były takie fajne, słone, a to są takie kurwa niesłone.
No. No, gorszy trochę. A to? Smoked paprika.
Papryka, proszę bardzo. To jest takie same?
Paprykowe. To patrz, do tego powinniśmy porównać, bo te są wielozbożowe.
Przypieczone bardziej.
To będą podobne.
Ej, to nie pachną mi w ogóle te... Kurwa, czemu jest nie pachną? Nie wiem, czy mam covida, czy co? Kurwa.
Ale smaku mają dużo. No tamte są takie, tamte są takie miękkie i nie mają smaku za bardzo z robaków.
O, no! Te robakowe są takie, kurwa, słuchaj, takie...
Poka. Zdrowsze są faktycznie, pokaż mi ten.
Ale one smakują jakby...
Smakują jakby były zdrowe.
Jakby chciały być zdrowe, jakby były zdrowe. Tak smakują.
No mają kurwa białka sporo.
Tak?
No.
A bezpieczne?
No tak.
No to kurwa, ludzie.
Kurwa ludzie.
Szczerze mówiąc, gdybym miał kupić, to bym chyba kupił bardziej te.
No bo są smakowo lepsze, nie?
Są bardziej smakowe. Jakbym chciał zdrowsze, wyjebane, ale jakbym chciał kupić zdrowsze, to bym wziął te.
Znaczy my żyjemy zdrowo, no wyjebane mi się wydaje.
Yy, co jeszcze mamy? Arek, chcesz zgadnąć?
No ale co mam zgadnąć?
Batona.
No dobra, no możemy spróbować.
To batona na ślepo, dobra. Umiecie tak robić? Nie umiecie? A robisz gdzieś tak?
Ło kurwa, żeś zrobił.
Chuj wie, które jest które, ty. A mi się wydaje, że...
No w sumie wyglądają oba, ale ten mi się wydaje, bo jest...
A nie chcesz nakręcić? To jest...
No tak se wygląda taki jak piernik trochę, nie?
No.
A ten mi się wydaje, że jest zwykły.
Ten mi się wydaje, że zwykły, no. Były najpierw zwykły.
No to jest ten proteinowy baton taki co jest.
Dobry.
No pewnie, że dobry. Jak zrobili czekoladę z robaków?
No.
Jest kakao dodane.
Dobre, chuj dobre.
Trochę jak orzechowy, nie?
Ale potem jakiś taki smak mocny wchodzi.
No jest coś dziwnego.
To jest kakao i sezam.
Jest coś dziwnego? A, sezam.
Nie, to nie smakuje jak sezam. Takie kwaśne jest, nie?
No.
Takie dziwne, no.
Ale na początku spoko.
Ale całego bym nie zjadł chyba.
Chyba też, bo zamula.
Dziwny.
To nie deszcz, to szampan leje na łeb! To już było, tak?
To już było, no. Są jeszcze takie.
Okej. To dawaj, porównujemy.
Ale to są wedla.
Wedel z czym? Z tym.
Takie.
Dawaj, poka. Cricket, Brochety Bar.
Lub opening.
A tu jest do, na dobre. Myślisz, że to jest to samo? Próbujmy. Dobra, tak se wygląda.
Wyglądają podobnie.
O! Jadłem takie batony.
I też jest truskawkowy.
Jadłem takie batony. Bardzo podobny. Nie, ten jest czekolada. Chociaż kur...
No bo ten jest tak oblany czekoladą, a ten ma w sobie, jest zbity taki.
Tak.
Ale są też takie.
Tak, dobra. Jest bardzo mięciutki.
Aksamitny.
Bakalie.
To i piście.
Kurwa, dobre, to jest dobre.
Jakbyś nie wiedział, że to jest z robaków, to bym...
Nie wiedziałbym, nie, nie skumałbym, totalnie.
W ilu procentach to są robaki?
Zobacz tego.
No.
Ten jest bardziej taki słodki sobie.
No tak. No smakuje jak zdrowy batonik jakiś taki, byś sobie kupił.
Zdrowy baton, no. Póki co z wszystkich rzeczy chyba najlepszy.
Ten był spoko.
Ten.
Ten wiem, jak smakuje, peanut.
A to weźmy peanuta kolejnego.
A to jest peanut ten yy, z robaków.
Dobra.
O, to to może będzie podobne bardziej.
Sense, peanut butter i cinnamon.
To jest taki jak tamten był, ten czekoladowy. No wygląda podobnie.
O, jakaś jaki kloc, ty. <laughs> Ale klocek. Dobra, ten, Protein Energy. O, to jest, po, to może być podobne w smaku.
No, bo to nie jest oblane czekoladą i to jest podobne.
Konsystencja. Konsystencja jest bardzo podobna, no.
Ole kurwa, batoniki.
Dobra, najpierw normalnego dawaj.
No i
Kurwa, to mi nie smakuje w ogóle, w sensie to jest taka guma.
te jakieś rzeczy dziwne, zdrowe. To takie coś je.
Ale pachnie.
Pokaż mi to.
Bo to jest peanut butter i cinnamon.
A, no czymś takim pachnie, no jakby.
Dobra, spróbuj. Cynamon taki naturalny to jest. To nie jest taki sztuczny.
No, jest takim... To lepsze niż czekoladowe, nie ma takiego posmaku jakiegoś kwaśnego, dziwnego.
Nie ma. I bardzo mocno cynamon wyczuwalny.
No jakbym zjadł batona cynamonowego.
I fajna konsystencja.
No to taka sucha. No.
Ale sucho bardzo, no. Czekaj, idę po wodę aż.
Weź sobie całą butlę.
Tak, butlę?
No, już tak. To mamy jeszcze... O, chcesz się napić?
No.
Pić się chce?
Mhm.
Ale kurwa, bomblujesz. Dobra, są jeszcze...
A też się zawsze boisz, jak w nocy butelka strzeli?
Bat... Dlatego ją zawsze dmucham w nią, żeby nie strzeliła. No, ale tak jest. Dark chocolate i orange. Pineapple i coconut.
To dark chocolate i orange, dawaj.
I tyle. Te porównujemy i taki z tym, bakalant.
No. Dawaj, o, nagrywaj.
A, no ale to wygląda tak samo, widzowie.
No ale chodzi o to, żeby nagrywać też dla widza.
No kurwa, naprawdę tego chcecie?
Oni nie widzą, zobacz, no kurwa, tak masz kamerę ustawioną. No i chcą, w chuj, no.
Widzicie kamerę?
Ale to jest coś innego, bo ten robakowy znowu jest bez czekolady. Ale spróbuję najpierw tego.
No tak, bo tamten jest ten wedel.
Najpierw tego spróbujmy.
No ja sobie od drugiej strony wezmę.
O kurwa, jakie dobre, co to jest?
Wedel. A zdrowy? Dobre, no. Napisali.
To dobre, no.
Dobre.
Robakowe.
O, pomarańczą mocno daje.
Lepsze niż to.
No, to dobre, pomarańczowe.
Czy ten jest lepszy? Kurwa.
No, dobry.
Ja mówiłem, że to jest dobre, ale to jest lepsze.
Dobre. Oto taki, jakbym chciał coś zdrowego zjeść i by było na stacji, to bym nawet kupił.
Kurwa, psycha. Jakbym chciał, kurwa, po prostu zjeść batonu, to jest dobre.
To spoko.
A, jeszcze.
To najmniej w ogóle smakuje, jakby było z czegokolwiek innego jakiegoś.
No, to smakuje jak prawdziwy baton.
Powiem ci, że jakbym jadł tylko to jedzenie z tych rob... Znaczy to są przekąski, nie jedzenie.
Za słodko?
Miałbym coś takiego, że później bym opierdolił takiego batonika zwykłego, bo kurwa jakoś tak brakuje. Nie wiem, czekolady na przykład i tak dalej, bo tu... No, czekaj, tu jest kurwa kakao.
Czyli brakuje... Nie no, czyli główny zarzut jest taki, że powinien jeszcze czekoladą polewać po prostu.
Bo to jest with cricket flour. To są zwykłe rzeczy, tylko są... Kurwa, do batonów się mąkę wykorzystuje? Patrzcie.
Co to jest?
Nie chciało mi się nagrywać, sorry. Coconut i pineapple.
Ananas i kokos?
To do tego mieliśmy porównanie. Jak pina colada.
No, bo to jest pina colada.
No, a to jest chia. Nie wiem, to jest takie same ziarna.
To jest co innego. Ale w skrócie, batony.
Nie, te dwa ostatnie były dobre.
Dobre, ale mamy jeszcze granulę.
O, ty, a to wygląda dobrze, co?
A. No.
Ile tu jest procent robaków?
A granulę się je z mlekiem, czy nie?
Zwykłą. No przeważnie z jakimś jogurtem to się je, no.
Jest.
Możesz na sucho też, to nie ma różnicy.
Tak to wygląda.
Jest tu taka granola w porównaniu z taką.
No pewnie wygląda jak zwykła granola.
Może przesypię na dwa talerze, daj.
Mm, dawaj.
O kurwa!
Co się dzieje?
Dziwnie wygląda.
Wow, ej, to nie wygląda jak granola. To na pewno jest granola? No granola. What the fuck?
No granola jest napisane.
Patrzcie, to jest, wygląda jak owsianka bardziej. No zobacz, granola wygląda tak.
No.
To jest ten.
Czekaj, bo chciałem rozwalić. Co to za pestyczka tutaj?
No nie wiem.
Ładna, pyszna. To z robaków? Nie. One są tutaj zmielone i to na podstawie...
Są zmielone, to się ewidentnie je z jogurtem albo z mlekiem, bo tak...
Czy chcemy sobie to zasypać mleczkiem?
Nie. A tu jest prażona ten, jak kangusy. Ryż prażony.
Okej, że zmielone robaki po prostu z tym tym.
Aha. Nie no, dobre no. To spoko.
Ale granola?
A zdrowe to jest faktycznie? Pokaż mi to. To jest z Francji w ogóle. czterysta kalorii w stu gramach.
Ta zwykła granola jest dla mnie gorsza, bo...
Tak, poka. A bo ja nie porównałem se.
A wiesz czemu?
Nie.
Bo jest twarda w chuj.
No granola, no.
Zobacz, jakie ma takie...
Bez cukru jest w ogóle.
Takie coś ma, takie kurde, nie wiem co to jest. No kulki takie twarde. A to jest takie bardziej rozwalone, to mi łatwiej zjeść. Kurwa, starość, nie radość, co? Ja pierdolę.
Mam jeszcze jedzenie.
Ale lepsze smaku.
Dobra, ale to dzięki temu tej kukurydzy. Nie, ryżowi.
Fajne.
Ma kawałki czekolady.
Dobre.
Idziemy spróbować z mlekiem.
Spróbujmy.